Cześć, witam na kanale Infouprawa. Aktualizacja uprawy ciecierzycy. Akuratnie jest to dobry moment, żeby schronić się przed deszczem, który pada chyba coraz mocniej. No ale wiedziałem o tym, więc jak już wyjeżdżałem, to zanim wyjeżdżałem, to padał, więc no, miałem wybór, żeby zostać w domu. Tutaj mamy już 5 owoców na tej jednej gałęzi. Atakują mnie komary, które też tu się skryły, niestety. Więc chyba nie będzie to moje schronienie. I zaraz wyjdę. Dobra, tu mamy 5 owoców. Pokazuję palcem. Raz, dwa, trzy, cztery i 5 tutaj. Jest więc tych owoców coraz więcej, ale no tutaj też mamy. Jest już na wielu gałęziach. Tutaj dwa, tutaj jeden, tam jeszcze były. Chyba na tej też są. Więc jest to dobra informacja, że jest tych owoców coraz więcej. Złą informacją jest to, jak wyglądają te liście w większości przypadków. No chorują. Niestety. Złą decyzją było umieszczenie ciecierzycy. No ja nie wiem, jak ja to mogłem zrobić, ale umieszczenie ciecierzycy właśnie przy wejściu. Powinienem to zrobić, powinienem umieścić na końcu tunelu, a ja umieściłem na początku. Także niby ona może powodować poparzenia, no to idealna to była moja decyzja. Cały ja. No ale trudno, już tego nie zmienię. Także jest dobra informacja, że jest coraz więcej owoców. Zła informacja jest taka, że właśnie te liście są. Nie ma nic tu więcej do przekazania. Dlatego uciekam już z tunelu, już wolę siedzieć w tym deszczu. Znaczy chodzić, bo ja mam tam jeszcze trochę do roboty, niż stać w tunelu, w którym jest dużo komarów i które się mną pożywiają zresztą jak zawsze. Ok, dziękuję za uwagę. O. I pozdrawiam.